I tutaj chyba zrobię cięcie na czas przechodzenia i będę tylko te najważniejsze chyba momenty. Dobrze, figura poszła, tym razem testujemy 6 i udaje się, popatrzcie, otworzyć. Jesteśmy na drzwiach 77 bodajże i ten seek to już jest drugi seek. Cześć, siemano, tu Super Coder, a w dzisiejszym filmie gramy sobie w Robloxowe Doorsy. Zobaczymy, jak daleko uda nam się zajść i czy pokonamy ewentualnie bossa, czyli figurę. Jeżeli Roblox Wam się podoba i Doorsy, no to zostawiajcie subskrypcje i łapki w górę pod tym filmem i możecie też napisać w komentarzu Doorsy, a ja przypnę Wam serduszko. Zaczynajmy! Dobra, słuchajcie, jak widzicie, jestem już tutaj w hotelu na pierwszym poziomie. Kupiłem sobie łamacze zamków, no i co, lecimy dalej, zobaczymy, jak daleko mi się uda zajść. Słuchajcie, jestem na drzwiach 13 i kątem oka tu widzę ajsy, które mnie atakują. Musimy sobie, słuchajcie, przez nie teraz przejść i otwieramy, udaje nam się oczywiście dobrze. No to lecimy dalej. Słuchajcie, idzie Rush. Słychać to. Rush to jest postać, która was goni i ona, popatrzcie, teraz tu tak przeleci. O, i to właśnie był Rush. Jeżeli go spotkacie, no to oczywiście musicie się schować do szafy. A jeżeli nie wiecie, jak go spotkać, no to oznaką, że on przyjdzie, jest to, że światła zaczynają migać. Słuchajcie, przed chwilą, jak widzicie, byłem w tym pokoju, który ma bardzo dużo pomieszczeń, ale udało się znaleźć klucze i one są tu w środkowej szafce. Słuchajcie, jesteśmy na pokoju 20. Robię sobie, słuchajcie, takie czasami cięcia. Zobaczymy, jak daleko nam się uda dojść, bo już jak widzę, całkiem daleko zaszliśmy. Drzwi 21. Jest tutaj, jak widzicie, totalnie ciemno, ale to nie jest jakiś skomplikowany pokój. Jedyne, co jest wkurzające, to to, że tutaj był Screech, z którym też sobie poradziłem. Słuchajcie, tutaj jest teraz misja z rozwiązaniem obrazów. My tutaj teraz tego taska rozwiążemy i lecimy dalej. Jak widzicie, udało się rozwiązać zagadkę. Jesteśmy na drzwiach 25, coraz bliżej naszego 50-drzwiowego bossa, czyli figury. O, słuchajcie, jest Rush, migały światła, idzie już, więc ja się chowam. Gdzie jest? O, tu. Słuchajcie, no to ja teraz idę dalej, ponieważ Rush mi otwiera drzwi i wiem, gdzie iść. Dobra, drzwi 27, coraz bliżej oczywiście jesteśmy naszej figury.
Słuchajcie, jak widzicie, migały mi drzwi, a ja myślałem, że będzie rush, ale zaczynają się pojawiać oczka. Jak widzicie, miganie drzwi, miganie oczek, no to jest charakterystyczna cecha dla pojawiania się naszego Seeka, przed którym będziemy uciekać za chwilkę. Ale zanim to, to mamy teraz drzwi 30 i które drzwi w takim razie mam wybrać? 31. Słuchajcie, czy tu będzie Seek? Tak, tu będzie Seek. To jest ta arena, w której będzie Seek, więc ja już sobie tutaj biegnę. Słuchajcie, patrzymy, czy będzie Seek. Tutaj gdzieś się zespawnuje. Jest Seek. Słuchajcie, mam nadzieję, że uda mi się go przejść. Jest teraz niebezpiecznie bardzo. Lecimy już. Słuchajcie, tutaj unikamy przeszkody pierwszej. Tutaj unikamy przeszkody drugiej. I kolejne drzwi są. Gdzie teraz iść? Nie wiem, chyba z przodu są te drzwi. Tu są. Teraz unikamy znowu tych przeszkód. Teraz tu są drzwi, słuchajcie. Teraz unikamy tych łapek i tych żyrandoli spadających. Ten Rush cały czas nas, Seek, przepraszam, cały czas nas goni. On tutaj biegnie. Drzwi się zamykają. Dobra, słuchajcie, no to Seeka mamy z głowy. Słuchajcie, migały światła i to będzie chyba Rush. Ja go nie słyszę, ale słuchajcie, już go słyszę. Chowamy się, bo już jest blisko. I jak widzicie, Rush, kolejny entity jest już z głowy. Tylko jedynym problemem jest to, że tu są teraz ciemne drzwi, czyli te, których ja nie lubię. Ale spróbujemy jakoś znaleźć tą drogę do wyjścia. Ale ja tutaj słyszę coś takiego. O, to był Screech. Daliśmy radę ze Screechem. Słuchajcie, nie wiem, gdzie iść. To jest problem. No to słuchajcie, szukamy wyjścia. Dobra, słuchajcie, znalazłem wyjście. Drzwi 46. My jesteśmy już bardzo blisko figury. Sprawdzimy, czy uda nam się ją przejść. Słuchajcie, zostawcie w tym momencie subskrypcję i lajka, aby nie przegapić następnego filmu z Doorsów, który na pewno się już pojawi niebawem. A ja już tymczasem próbuję się dostać do figury, tylko użyję chyba tego, ponieważ to jest jakby... O, Screech. Ponieważ ten zamkołamacz, który kosztuje 50 tego złota, on jest bardzo przydatny w takich sprawach. Jak widzicie, jest biblioteka, w której mieszka figura. No i zaczynamy. Jak widzicie, tu jest figura. I tutaj chyba zrobię cięcie na czas przechodzenia i będę tylko te najważniejsze chyba momenty.
Słuchajcie, tutaj wchodzę na chwilkę i popatrzcie, mam już 4 cyfry, przy czym mam też liścik i na liściku, jak sobie sprawdzam, słuchajcie, jest źle, ponieważ tylko dwie z nich pasują. Mamy szóstą książkę, przepraszam, piątą. No, teraz już mamy szóstą i mamy już siódmą cyfrę kodu. Dobra, słuchajcie, figura idzie. Ja już tutaj mam hasło, które brzmi 4, 4, 2 i 3. I tutaj trzeba będzie akurat pokombinować z różnymi kombinacjami. Teraz kombinujemy z 2, no niestety nie ma. Figura się wraca, no i trzeba jeszcze czekać. Dobrze, figura poszła, tym razem testujemy 6 i udaje się, popatrzcie, otworzyć i uciekamy jak najszybciej od figury. I słuchajcie, mamy to. Tutaj jest, jak widzicie, sklepik, tutaj jest El Goblino, Szkielet Bob, Jeff. I niestety, co jest niefajne, nie ma krucyfiksa. Nie ma krucyfiksa. Na szczęście mamy ten kluczyk, więc sobie go weźmiemy i chyba wezmę zapalniczkę, no i lecimy dalej. Słuchajcie, słyszałem Rusha. Jest Rush, schowamy się. Czy to był Rush? To był chyba Rush. Słuchajcie, nie wiem, czy to jest do tego klucz, to jest, popatrzcie, do tego klucz. I tutaj mamy, bo jesteśmy teraz w jakimś szpitalu. O, i teraz mamy to takie fajne urządzonko. To znaczy nie urządzonko nawet, bo to jest roślinka, która sprawia, że jestem silniejszy. Tu jest ten opuszczony szpital. Dobra, idziemy dalej. Słuchajcie, chyba znowu rush. Tak? Wchodzimy. Tak, jest rush. I idziemy oczywiście dalej, ponieważ nie ma co czasu tracić. Niestety skończyła nam się zapalniczka, ale tutaj popatrzcie, znalazłem drugą, bardzo fajnie. No słuchajcie, no niestety pojawia nam się teraz tutaj jeden haczyk, a mianowicie tam są ice'y. I tutaj teraz będzie Seek. Jesteśmy na drzwiach 77 bodajże i ten Seek to już jest drugi Seek. Może być trudniejszy, więc ja już biegnę tutaj. Nie wiem, gdzie są drzwi totalnie. Tutaj są. Gdzie są? Tutaj są drzwi. Gdzie tu są drzwi? Tam z przodu, dobrze. Tu są drzwi. Nie mogę też się za bardzo zatrzymywać, bo on jest tuż za mną. Teraz spróbujemy, bo to chyba jest ostatni poziom. Musimy uciec przed tymi łapkami. Słuchajcie, uderzyło mnie coś i my znowu uciekamy przed Seekiem, tak na farcie, ale no, uciekamy. Dobra, słuchajcie, kolejne drzwi. Słuchajcie, Jak widzicie, zmarłem od Halta na drzwiach 86. No niestety nie wiedziałem, jak przed nim uciec, ponieważ to drugi raz było spotkanie moje z Haltem, więc po prostu nie wiedziałem, jak się bronić. Jeżeli chcecie więcej Doorsów, no to zostawiacie suby i lajki. Ja już nie przedłużam i papa. Do następnego odcinka.